Łzy. Nie brakuje ich w naszym życiu. Są wyrazem radości, szczęścia, wzruszenia i smutku. Często strasznego smutku. A dziś, w pierwszą niedzielę po wyborze nowego papieża, pamiętając o słowach Jezusa „Pokój wam”, słyszymy, że każdą łzę otrze Bóg z naszych oczu. Rozciągnie nad nami swój namiot. Wszelkie zło, żal, smutek, możemy z tym przyjść do Niego, a On je obmyje. I możemy wracać tyle razy, ile trzeba. Bo jeśli wierzymy, że Jego łaska trwa na wieki, to dlaczego tak trudno nam iść przez życie z weselem, z wdzięcznością, z okrzykami radości? Każdy z nas ma swoje ale, ale może w rozmowie, modlitwie, spotkaniu zachęcić swoje serce, by szukało światła, by dostrzegało to, co dobre. Bóg daje życie. Mówi, jeśli pójdziesz ze mną, nie zginiesz. Nie mówi, że nie będzie łez, ale mówi, że kiedy się pojawią, On pierwszy wyciągnie chusteczkę, nawet wtedy, gdy inni zawiodą, a zawiodą na pewno. Ale ty nadal możesz, jak apostołowie, strząsnąć pył z nóg i iść dalej. Z radością, z Duchem Świętym, z wdzięcznością za życie i namiot rozciągnięty nad tobą. Zostaliśmy powołani, by być światłem. Ty, ja, każdy. A my często umniejszamy siebie. Wyolbrzymiamy swoje błędy tak bardzo, że nie widzimy już niczego więcej. A Bóg mówi, ustanowiłem cię światłością. Nie z gwiazdką, nie małym drukiem, bez listy wymagań. Wierzysz? To wystarczy. Życie z radością, spokojem, z wdzięcznością jest dla ciebie. A jeśli przyjdzie trudniejszy dzień, każdą łzę możesz przynieść Bogu. Apostołowie, prześladowani i odrzuceni przez tych, którym chcieli pokazać światło, odeszli pełni wesela i Ducha Świętego i żyli dalej. Czy to łatwe? Tak po prostu strząsnąć pył i żyć dalej? Nie. Na pewno nie. Ale nie jesteś sam. Namiot rozciągnięty, chusteczki gotowe. Spróbuj. Ta radość naprawdę jest dla ciebie. Wydrukuj tę kartkę. Zachowaj ją przy sobie, przeczytaj w wolnej chwili. Posłuchaj czytań z dnia. Posłuchaj Ewangelii. Trwaj ze Słowem Bożym tak, jak możesz.